Cześć! Jestem przed szkołą podstawową w Strzelcach Górnych pod Bydgoszczą. Do tej szkoły chodzi przeszło sto siedemdziesiąt dzieciaków. Właśnie dla nich drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku chcemy zorganizować niezapomnianą zabawę. Będzie to gra terenowa, jakiej świat jeszcze nie zna. Nie da się tego jednak zrobić bez waszej pomocy. Nazywam się Adrian Kozak i w Fundacji Rozwoju Tronauci jestem projektantem gier miejskich. Właśnie tutaj, przy Szkole Podstawowej w Strzelcach Górnych pod Bydgoszczą, będziemy organizować grę terenową na Dzień Dziecka. Jednak bez waszej pomocy nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Potrzebujemy opłacić potrzebne materiały, wypożyczyć, zorganizować stroje dla naszych animatorów oraz przygotować upominki dla dzieciaków uczestniczących w grze.